Witam Was gorąco. Ja nazywam się Ania, a to jest mój podcast Yestem Ania, na którym opowiadam o tym, co mnie w życiu spotkało, o przygodach, które przeżywam i mam nadzieję, że troszeczkę zarażę Was tą energią, aby ruszyć tyłek w świat i odkryć być może te same miejsca, ale na swój sposób i żeby samemu sobie tam wyprodukować takie świetne chwile. Moi drodzy, mój głos jest dzisiaj trochę taki nadszarpnięty imprezami, bo ja się bawiłam w Czechach, ja graniczę z Czechami i ja się z tego bardzo cieszę, że mam tak blisko na takie melo. Ja jestem w ogóle z natury czechofilką i wszystko, co czeskie kocham i nie jest mi obce i się zachwycam i w ogóle, w ogóle. I pomyślałam, czy w ogóle dzisiaj coś na- nagrywać, bo na- naprawdę nie umiałam mówić, ale już się trochę polepszyło i pomyślałam, że to będzie fantastyczny synchron, skoro ja chcę dalej opowiadać o Morawach Południowych i jeżeli ja mam tak głos zdarty, to że to będzie autentyczne. Także do dzieła. Moi drodzy, zrobię to dzisiaj trochę na opak. W zasadzie połączę książkę i film i tym sposobem za rączkę poprowadzę Was właśnie w ten region Moraw, który jest już bardziej swojski, bardziej taki ludowy i bardziej taki, że jak tam jedziecie, to nie musicie się stresować tłumami ludzi i tym, że jest jakaś straszna komercja, że są zabytki UNESCO i że tam na pewno będzie zagęszczenie ludności. Nie, moi drodzy, ja Was zabiorę dzisiaj w region, który jest już właśnie taki trochę bardziej chillowy, a zwiedzać go sobie możecie naprawdę po swojemu. Więc myślę, że można do tego, do tej opowieści mojej podejść w taki sposób. Proponuję, żeby wziąć sobie mazak albo jakąś pineskę i na mapie zaznaczyć miejsca, jak będziecie wyłapywać z moich opowieści, które gdzieś tam będą słyszalne i tym sposobem sami sobie poszatkujecie mapę, którędy będziecie chcieli sobie ten region Moraw zwiedzać. Chyba to jest trochę skomplikowane, ale do dzieła. Morawy Południowe to jest region, który absolutnie jest sam w sobie już kadrem filmowym i nie tylko ja jestem tego zdania, ale widzę, że reżyserzy takich filmów jak Młode Wino i Dwa Młode Wina wpadli na to szybciej ode mnie i tym filmem Wam się dzisiaj tutaj posłużę. Młode Wino to jest film, który opowiada o chłopakach z Pragi, którzy muszą czmychać i uciekają do dziadka, jednego z nich na Morawy. Dziadka wysyłają do Argentyny, gdyż było to marzeniem tego dziadka, a sami, ukrywając się na Morawach, zajmują się winnicą tegoż dziadka, gdyż za niedługo zbliża się winobranie. Chłopaki sobie muszą w tej sytuacji poradzić, bo winobranie to nie jest taka prosta sprawa. Tym samym wy jako widzowie, oglądając ten film, będziecie mogli zobaczyć te wspaniałe światło, wspaniałe pejzaże i zdjęcia, które w tym filmie są, a tym samym przeżyć to wesołe pijaństwo i tą romantyczną podróż na Morawy właśnie takiego chłopaka z Czech. Oczywiście nie zapominajcie o tym, że w tym filmie pojawi się miłość, a to jest chyba w życiu obok wolności jedną z najważniejszych wartości. Moi drodzy, ja miałam okazję być w takim miejscu jak Hradištek, który występuje w tym filmie i gra tam jedną z głównych ról. Mianowicie główny bohater ma winnicę właśnie przy tym miejscu Hradištek. Do Hradištka nie dotarłam tak łatwo i tak szybko, ponieważ pojechałam z moją przyjaciółką na Morawy już któryś raz. No i my sobie tak zawsze jeździmy już, no, że tak powiem, na pałę. Ja jestem odpowiedzialna za mapę i to, co zwiedzamy, ona za to, żebym ja na tym rowerze nie mogła utrzymać się ze śmiechu. No i tym sposobem sobie ogarniamy różnego rodzaju miejscóweczki. Ja wymyśliłam, że pojedziemy zobaczyć właśnie ten filmowy Hradištek, który mieści się niedaleko Wielkich Bilowic. Wielkie Bilowice to jest też takie miasteczko z kościółkiem, ze sklepami, z domami. Organizowane są tam przepiękne ludowe festyny, które również pokazane są tym razem w drugiej części filmu Dwa Młode Wina. Natomiast my postanowiłyśmy zobaczyć Hradištek. Natomiast wcześniej jeździłyśmy jakieś, nie wiem, już tam dwadzieścia kilometrów miałyśmy w plecy i postanowiłyśmy, że sobie tam odpoczniemy. Na sam Hradištek miałyśmy może jakieś półtorej, dwa kilometry góra, no nie więcej. No ale jakaś tam pani zaprosiła nas do swojej małej winnicy, takiego sklepiku w zasadzie z winem. No i tam, że ona to tam otwierała, no to żebyśmy sobie tam zdegustowały winka. No nam dwa razy naprawdę nie trzeba powtarzać, więc sobie tam wzięłyśmy dzbaneczek po spróbowaniu pięciu różnych win, dzbaneczek tego, dzbaneczek tamtego. Na drogę sobie pomyślałyśmy, że nie będziemy już się nigdzie zatrzymywać, więc sobie wzięłyśmy półtorej litrową butelkę jakiegoś tam wineczka. No i tak sobie usiadłyśmy i odpoczywamy, kontemplujemy wokół przyrodę i mamy ambitny plan zdobycia Hradištka i pijemy sobie to winko i rozmawiamy i się śmiejemy i rozmawiamy i się śmiejemy i pijemy, pani donosi, się śmiejemy, rozmawiamy. Aż przyszedł ten moment, że trzeba było wstać i wsiąść na ten rower. No i owszem, myśmy to zrobiły, bo my jesteśmy dziarskie dziewczyny i w ogóle bycie pijanym winem to, to jest stan umysłu, a my pić umiemy i to bardzo dobrze umiemy pić. Więc wsiadłyśmy na rower i pojechałyśmy na Hradištek. No i tak jechałyśmy, jechałyśmy i ten rower nas trzymał w pionie i tak jechałyśmy, no i Hradištka nigdzie nie było. Po jakimś czasie okazało się, że myśmy jechały zupełnie nie w tą stronę i moja super ekstra taka chwalebna orientacja w terenie to wcale nie jest taka zarąbista, bo po prostu podupcyłam kierunki i pojechałyśmy zupełnie gdzie indziej i oddaliłyśmy się od Hradištka ponad dziesięć kilometrów i wylądowałyśmy w miejscu już naprawdę nie pamiętam jakim, a na pewno wylądowałyśmy w niejednym rowie, <laughs> bo trasy rowerowe są wytyczone między winnicami dla pijaków. Tym sposobem tego Hradištka nie zobaczyłyśmy, nie zobaczyłyśmy.
Więc my, wy, moi drodzy, nie bierzcie takiego przykładu z nas, przynajmniej nie pijcie aż tyle wina, to po A. Po B, uważajcie na tych miłych ludzi, którzy zapraszają do degustacji, tak jak w filmie Młode Wino i Dwa Młode Wina. Oni są bardzo życzliwi, bardzo pomocni, bardzo zchillowani, bardzo spokojni, bardzo tak fajnie podchodzący z dystansem do <laughs> tej szarej rzeczywistości. Nie dajcie się tak do końca omamić tym właśnie promilą, ponieważ możecie zgubić ten swój cel, jakże ambitny. To jest punkt A. Punkt B, jeśli chodzi o film Młode Wina, jest taki, że bardzo fajnie zobaczycie, jak wyglądają podziemne korytarze i winnice w zasadzie w każdym mniejszym i większym miasteczku, które znajduje się na Morawach. Ja mogę Wam przypuścić taką miejscowość jak Czejkowice. Mam nadzieję, że zanotowaliście. Czejkowice to jest takie miasto, które dawno, dawno temu postanowili zasiedlić templariusze, a oni byli tacy dosyć ambitni. Tam zaczęli rozwijać właśnie to winiarstwo i sklepy templarskie słyną naprawdę z przepysznych win, więc jak tam będziecie, to możecie, tak jak w filmie Młode Wina, również takie piwnice winiarskie zwiedzać i ten alkohol sobie tam degustować, jest naprawdę pyszny. Kolejną trasą rowerową, która prowadzi właśnie z Wielkich Bilowic, z Hradisztka, jest trasa prosto do Autonomicznej Republiki Krawi Hora. I teraz nie przesłyszeliście się. Krawi Hora to jest naprawdę niezły wynalazek, no jak zwykle czeski. Oni są nieźli w wymyślaniu tych wszystkich <laughs> swoich eventów i pomysłów, takich jak właśnie Krecik, Arabela czy Pohádka Sąsiedzi, którą uwielbiam. Oni sobie wymyślili autonomiczną republikę, w której ich orężem nie jest wojsko, ale wino. Oni mają swojego prezydenta, mają swojego premiera, mają zagranicę nawet mają, słuchajcie, bo zagranica mieści się dwa metry od ostatniego palika Krawiej Hory, to już jest dla nich zagranica. Oni mają regulamin, oni mają wszelkiego rodzaju protesty, eventy, postulaty, <laughs> które, z którymi wyskakują i które sobie tam organizują. Oni nawet mają teraz, uwaga, swoją monetę, swoją walutę, która się nazywa Krawi Horec i jest odpowiednikiem jednego euro. A najzabawniejsze w tym jest to, że nasze waluty mają pokrycie w złocie, a oni mają pokrycie w winie, w beczkach wina, więc Czesi są naprawdę bardzo, bardzo wyluzowanym narodem. I ja Wam bardzo proponuję, abyście na rowerku tą cudną republikę odwiedzili i spędzili tam trochę czasu, trochę więcej czasu niż zwykle, ponieważ gospodarze, którzy mają świetne sklepiki z winem, no tak szybko was stamtąd nie wypuszczą. Dookoła będziecie mieli też czas, żeby rozchodzić to, co wypiliście, ponieważ Krawi Hora to są przepiękne wzgórza, które są zaścielone polami, winoroślami. Po drodze, jak będziecie szli, to są takie iście właśnie filmowe widoki i kadry, gdzie nie sposób się nie zatrzymać i nie zrobić sobie własnego filmiku na telefoniku. O, jak zrymowałam nawet. A na szczycie Krawiej Hory znajduje się wieża widokowa, która jest chwiejna.
I ta wieża jest chwiejna. Ja na początku myślałam, że ja bardzo dużo wypiłam, jak tam byłam, ale okazuje się, że nie tylko pode mną ona się chwiała, więc myślę, że ta wieża się postanowiła dostosować do mieszkańców Republiki i też chwieje się na nogach, tak jak i oni, i turyści, którzy tam przyjeżdżają. Także bardzo Wam polecam, aby to miejsce, które jest dosyć sławne, zobaczyć. A zaraz obok Krawiej Hory znajdują się Boretice, które słyną z takiego, słuchajcie, wypasionego hotelu. Jak będziecie kiedyś chcieli namówić swojego ukochanego albo psia psiłę na to, żeby się zresetować, odpocząć, wymasować i wyspawować, no to właśnie tam jest taki hoteliczek kolorowy, który jest symbolem trochę tej Krawiej Hory i tych Boretic i możecie spokojnie sobie tam pojechać. Również fajny kieruneczek. Kiedy jednak wolicie czytać książki zamiast oglądać film, to ja polecam Wam książkę, którą napisał kasztelan Evzen Boczek i książka nazywa się Ostatnia Arystokratka. A pan Boczek jest kasztelanem i teraz uwaga, kasztelanem na zamku, który na pewno miniecie na rowerkach, na zamku w Miłocicach. Miłocice to jest taka mała wioseczka otoczona również wzgórzami, gdzie znajdują się sklepy winne, ale przede wszystkim znajduje się tam pałac z takimi wersalskimi, jak to ja mówię, ogrodami, z zagrodą ze zwierzętami, z zagrodą, która ma warzywka, niewarzywka i różnego rodzaju takie dobroci z ziemi. I to wszystko jest na potrzeby służby pałacowej, osób, które tam mieszkają. Pan Boczek to jest człowiek, który napisał książkę o tym, jak pewna arystokratka i jej rodzina dostają w spadku zamek. Postanawiają się zamkiem zająć, gdyż oczywiście każdy, kto dostaje zamek w spadku, no to wyobraża sobie, że jest strasznie, strasznie bogaty i że ten zamek przynosi okrutne miliony. No, książka wam pokaże, że jest troszeczkę inaczej, a nie tyle inaczej, co zabawniej, więc koniecznie jak będziecie ją czytać, musicie ją czytać w jakimś odosobnionym miejscu, bo ona jest czarną komedią i ja zrywałam boki, więc jeżeli nie chcecie mieć na sobie cudzych spojrzeń, które wam będą zazdrościć tego stanu ubawienia się, to zróbcie to raczej gdzieś w takim cichym kąciku. Polecam. Pan Kasztelan, Miłocice i koniecznie odwiedźcie ten zamek, gdyż jest tam jeszcze jedna atrakcja. Mianowicie możecie się przebrać w stroje, tak jak w filmie Arabella o Rumburaku i o właśnie księżniczce Ksenii i o magicznym pierścieniu, i możecie sobie w tych strojach spacerować po tym zamku, po tych ogrodach i autentycznie czuć się w taką prawdziwie książęcą, królewską atmosferę. Kiedy będziecie mieć już dosyć tego królewskiego szpanu i takiego obejścia, to ja proponuję się przenieść na barkę. Na barkę, tak, moi drodzy, bo na Morawach jest kanał Batów, który jest Ponad pięćdziesięciokilometrowym odcinkiem, na którym Czesi wymyślili, że Morawy można zwiedzać z poziomu wody, wynajmując barkę. I na tej barce macie sielskie życie. Możecie zapakować tam rowery, możecie zapakować gitarę, jakąś swoją ekipę, zrobić sobie tam urodziny, zrobić sobie tam imprezkę albo sobie po prostu kontemplować przyrodę i pływać. Barka przemieszcza się między bardzo fajnymi portami, takimi troszeczkę mazurskimi, tylko bardzo malutkimi i przytulnymi, i z punktu tych portów możecie potem sobie no, zwiedzać poszczególne miasteczka. Jednym z takich moich ulubionych portów to jest port w Strażnicach, a następnie port Petrowie. Strażnice to jest taka miejscowość, gdzie znajduje się bardzo fajny kemping obok takiego zameczku i parku, a także w centrum miasta na rynku znajduje się już taki zamek z podziemnymi winnicami, gdzie kiedyś jak byłam z moim mężem, to się tak zrobił, że bardzo trudno mi było po tych schodach ciasnych wyciągnąć go z tej winnicy, więc moja przestroga, abyście uważali na Strażnicę. Natomiast nie ominęli Petrov, natomiast jest to taki bardzo przyjemny porcik, gdzie napijecie się pysznej kawy, zjecie miodownik, a potem biegusiem zobaczycie taki wynalazek jak plyże. Są to takie biało-niebieskie sklepiki z winem prowadzone przez prywatnych gospodarzy. Skupione są one w jednym miejscu i tworzą taką iście grecką widokówkę. Tak bym to powiedziała. Jeżeli tam będziecie, to oczywiście będzie Wam bardzo trudno wyjść, żeby nie skosztować, nie spróbować tych win, nie tylko burczaka w okresie winobrania, ale też winek, które właśnie każdy gospodarz pieczołowicie pędzi i pilnuje, aby jego wino było najlepsze. Także koniecznie odwiedźcie Petrov. On mieści się na granicy już bezpośrednio ze Słowacją. No i myślę, że zabawicie tam trochę dłużej niż, nie wiem, godzinę. Wygospodarujcie sobie tam trochę więcej czasu. Ja bardzo lubię te wszystkie porty, które ciągną się wzdłuż kanału Batów, ponieważ jest tam tak dosyć cichutko i spokojnie i naprawdę człowiek ma takie wrażenie, że jest kompletnie sam na tych Morawach i wokół właśnie jest tylko sielska przyroda. W dole są śluzy, są barki i są ludzie, którzy tam śpiewają sobie na tych barkach pieśni, weselą się i to jest bardzo miło popatrzeć na ludzi, którzy są tak fajnie radośni. Ja mam swój ulubiony porcik właśnie przy granicy ze Słowacją i tak zastanawiałam się, czy o nim powiedzieć, ale zdradzę Wam, jest to port, który nazywa się Sudomierzyce i jest on z takim starym, ceglanym żurawiem, który w środku możecie oczywiście zwiedzać. Mały taki cypelek, gdzie tam znajdują się takie białe, romantyczne stoliczki, gdzie pijecie sobie winko i jest taka cisza i spokój. I ja tam bardzo, bardzo lubię się zatrzymywać na rowerze i spędzam tam zazwyczaj więcej czasu niż gdzie indziej. A stamtąd zazwyczaj pędzę dalej, ponieważ Morawy to także większe miasta jak Hodonin, gdzie znajduje się Także bardzo fajna taka przystań, a na tej przystani znajduje się Makowa Panienka, znajduje się Rumcajs i Krecik i znajduje się taka fajna, fajna knajpa, w której się napijecie dobrego, tym razem nawet i piwa, i będziecie mieli okazję odpocząć i popatrzeć na to, jak wycieczki szkolne z Hodonina pływają sobie po właśnie rzece Morawii, która jest rzeką graniczną, i zwiedzają ten swój region, o którym się uczą. I to jest takie dosyć sympatyczne i pocieszające, że ta młodzież tak bardzo lubi tą tradycję i tą kulturę morawską i lubi się o niej uczyć. Dalszym miastem, które jest już też takie większe i które możecie odwiedzić, jest to Kyjov. Kyjov to jest taka jakby stolica tego regionu. Niedaleko też znajdują się Uherskie Hradiště. Oba miasteczka są już no, duże w porównaniu z takim na przykład Petrowem. Oba miasta mają przepiękne rynki, mają liczne zabytki i tam już zrobicie jakieś porządniejsze zakupy i zanurzycie się trochę w ten miejski styl życia i jest mnóstwo knajp i mnóstwo noclegów i jest co robić, na pewno nie będziecie się tam nudzić. Natomiast jeżeli będziecie chcieli wrócić na łono przyrody morawskiej i takiej większej ciszy, to proponuję, żeby się zameldować w Blatnicach pod Świętym Antoniczkiem. To jest miasteczko, które też graniczy ze Słowacją i rozpościera się ze wzgórz tego miasteczka przepiękny absolutnie widok na Białe Karpaty, które już mieszczą się po stronie słowackiej. Mieści się tam taki piękny, drewniany kościół i ja byłam świadkiem ślubu, jak jedna parka tam sobie brała i tak sobie pomyślałam, że to jest jeden z najbardziej romantycznych widoków, jakie ever, ever w swoim życiu rowerowo-morawskim widziałam. Także moi drodzy, uff, opowiedziałam troszeczkę i mam nadzieję, że zachęciłam Was do tego, żeby nie tylko poczytać, nie tylko pooglądać film, ale przede wszystkim wsiąść do pociągu byle jakiego, bądź do samochodu, zebrać ekipę, albo też samemu pojechać i troszeczkę znaleźć takie miejsca, które sprawiają, że będziecie mieć dużo, dużo więcej czasu na to, aby myślami troszeczkę zchillować i odpocząć i aby samemu sobie wymyślić tym razem niekomercyjne trasy rowerowe, którymi będziecie zwiedzać Morawy Południowe. Ja na dzisiaj Wam bardzo dziękuję, że ze mną byliście. Mam nadzieję, że mój zachrypnięty głos Wam bardzo nie przeszkadzał i że treści, które Wam przekazałam, będą wykorzystane. Także moi drodzy, ruszajcie na podbój Czech i cudownych Moraw Południowych. Ja się z Wami żegnam, wysyłam moc energii i pa, pa, do usłyszenia w następnym odcinku. Pa!